W tej muzyce jest dobro, którego potrzebujemy, każdy człowiek potrzebuje.
Ja bym życie oddaję za taką muzykę.
Oj tak.
Dopóki będę żyć, to będę o to walczyć.
Na zdrowecko.
W Warszawie jest dwadzieścia kapel grających in crudo bardzo dobrych.
To czego oczekujesz więcej?
Oczekuję kontekstu. Żadnych knajpowych nawyków.
Pamiętam, jak na wsi mówiono, że jak będziesz żył w taki albo określony sposób, to będziesz miał dobrą albo złą śmierć.
Ja jestem taki antytalent, nie mam...
Paluchy. Spokojnie. To koniec muzycznego świata, który kochamy. Może to jest tak, że się z tym rodzisz, no albo to masz, albo nie masz, koniec, kropka.
Na każdą robotę to się trzeba trochę podkurwić. <laughs>